Dzień dobry, Julia Barnaś.
Alicja Kosowska.
Naszym gościem jest pani Anna Żertka, nauczyciel biologii i przyrody w Szkole Podstawowej imienia Karola Miarki w Ochabach Małych, popularyzatorka nauki, autorka graficznych kart pracy do między innymi przyrody i chemii, prowadząca profil na Facebooku Biochemiczne Sketchnotki, z którą będziemy rozmawiać między innymi na temat notatek graficznych.
Dzień dobry Pani Anno.
Dzień dobry, witam Was serdecznie, e, drogie dziewczyny.
Myślenie wizualne i sketchnoting to pojęcie, które ostatnio zyskuje na popularności. Co się za nim kryje?
No słuchajcie, myślenie wizualne to takie, niektórzy mówią myślenie obrazkami, ale to tak nie do końca są same obrazki, to jest takie połączenie słów i obrazów, e, czyli e, aby, że tak powiem, pomóc sobie w nauce, e, łatwo jest nam wyobrażać sobie niektóre rzeczy, takie, które na przykład znamy. Jeżeli byśmy teraz zamknęli oczy tak na chwileczkę i pomyśleli o jabłku, zrobię na Was taki test. E, zamknijcie na chwileczkę oczy i pomyślcie chwileczkę o jabłku. Dobra. Ala, otwórz oczy i powiedz mi, jakie jabłko sobie wyobraziłaś? O czym myślałaś?
Myślałam o takim mm, jabłku, takim, y, takie czerwone jabłko po prostu.
Mhm. Czerwone jabłko. A miało ogonek na przykład, listek miało czy nie?
Tak.
Dobra. E, no to w takim razie, a twoja koleżanka widziała jakieś jabłko, czy nie?
Takie zwyczajne, takie czerwone,
A było w koszyczku, czy na drzewie? Czy gdzieś w innym miejscu może?
takie po prostu samo jabłko bez niczego.
Okej, dobra, ale słuchajcie, e, obie wyobraziłyście sobie jabłko, czyli przedmiot, który dobrze znamy. E, moglibyśmy tutaj rozmawiać o kolorze, wielkości, gdzie to jabłko było, e, czy może wyszedł z niego robaczek. I rzeczy, które znamy, e, łatwo sobie wizu- wizualizujemy, czyli myślimy o nich. E, wiele osób o to pytam i większość z nich opowiada mi właśnie o jakimś jabłku. Mało kto powie, że zobaczył wyraz jabłko. I to myślenie wizualne i sketchnoting em, znajduje taką lukę, która pozwala e, łatwiej nam się uczyć, ponieważ do tych naszych słów i ob- dopasowujemy obrazy, które są nam e, łatwo znane, e, i w ten sposób nasz mózg uczy się łatwiej i skuteczniej. Czyli to te dwie rzeczy kryją się za, za tym słowem myślenie wizualne. I słowo, i obraz. I to jest takie połączenie słowa i obrazu, które pomaga w nauce, zarówno tym młodszym uczniom, jak i starszym.
Jakie zalety notatek wizualnych są Pani zdaniem najcenniejsze?
No, moim zdaniem, a uczę w różnych klasach i w czwartych, i piątych, szóstych, siódmych i ósmych w szkole podstawowej, widzę ogromne zalety notatek. Przede wszystkim te zeszyty są kolorowe, nie wieją nudą, nie są takie, wiecie, nudne jak flaki z olejem, tylko pomagają uczniom łatwiej się czegoś nauczyć. Nawet te trudne rzeczy, trudne sformułowania łatwiej wchodzą im do głowy. To jest pierwsza sprawa. Po drugie, jeżeli uczeń sam robi taką notatkę, tak, sam sobie na przykład stwierdzi, że a, różowego nie lubię, wolę na przykład zielony albo fioletowy, albo jakieś kolory, których e, lubi uczeń, uży- może używać, albo e, narysuje sobie swoje obrazki, e, w ten sposób jeszcze łatwiej zapamiętuje, tak? Czyli najlepsza jest taka notatka nasza własna, którą sami stworzymy i wtedy więcej zapamiętujemy. Oprócz tego pamiętamy, gdzie co mamy na przykład w naszym zeszycie, ale to nie, no, myślenie wizualne to nie tylko oczywiście um, notatki takie w zeszycie, ale myślę, że o tym sobie za chwileczkę jeszcze powiemy. Więc to moim zdaniem są takie najce- najcenniejsze, najważniejsze zalety y, notatek właśnie wizualnych.
Jakie formy mogą przybierać notatki graficzne?
No, tak jak powiedziałam, nie musi to być tylko zeszyt, tak? Możemy notować chociażby na zwykłej kartce papieru, tak? I zrobić sobie taką notatkę, z której na przykład denerwujemy się przed jakimś wierszy, na przykład zdaniem jakiegoś wiersza, e, denerwujemy się, że zapomnimy, możemy sobie zrobić taką ściągę wizualną, co w której zwrotce jest na przykład, e, co, co w której zwrotce wiersza się znajduje. Notatki wizualne mogą być także w formie plakatów, czasami jakichś prezentacji. Mogą to być czasami nawet takie mapy myśli, kiedy robimy na przykład burzę mózgów w klasie, zastanawiamy się na przykład, gdzie pojechać na wycieczkę klasową, albo jaki chcemy na przykład wieczór filmowy wymarzony, klasowy sobie zrobić, to do tego może nam posłużyć mapa myśli. Mapa myśli to nie do końca taka notatka graficzna, ale możemy tam ująć, możemy połączyć mapy myśli z notatkami graficznymi i możemy także rysować na tablicy szkolnej, czy to takiej zwykłej, na której piszemy kredą czy mazakami, albo na tablicy jakiejś interaktywnej, więc możemy rysować zawsze i wszędzie, co tylko przyjdzie nam do głowy.
Czy możemy wykorzystać je w nauce? Co mogą nam dać?
No oczywiście, że możemy je wykorzystywać w nauce. Przede wszystkim trzeba je wykorzystywać w nauce, bo wielu uczniom pomagają po prostu. Bardzo fajne notatki graficzne są, kiedy wprowadzamy jakiś temat i chcemy zobaczyć, co nasi uczniowie na przykład wiedzą o jakichś stan- stawonogach, albo co wiedzą na temat e, układu krwionośnego, bo ja jestem biologiem, więc będę wam dawać takie przykłady. Natomiast warto wykorzystać takie notatki do tego, żeby sprawdzić, co nasi uczniowie już wiedzą, albo co wy jako uczniowie już wiecie.
E, oczywiście mogą być wykorzystywane także przed sprawdzianem, tak? Czyli już mamy ogromną wiedzę, a teraz chcemy w tym gąszczu informacji się nie zgubić i chcemy jakoś uporządkować e, tą wiedzę, więc notatki wizualne w tym pomagają, czyli troszeczkę wybieramy najważniejsze informacje, e, dopasowujemy sobie do tego jakieś takie symbole, ikonki, proste rysunki, bo to nie chodzi o to, żeby teraz być Leonardem da Vinci, mieć pędzel i sztalugę i malować przez trzy dni jakiegoś tam pantofelka albo jakąś komórkę biologiczną, tak, zwierzęcą albo roślinną, tylko chodzi o to, żeby rysować łatwo, szybko i skutecznie i w ten sposób pomagać sobie w nauce. Więc to moim zdaniem jest tutaj odpowiedzią na wasze pytanie.
Wyróżniamy wiele sposobów inteligencji i uczenia się. Czy myślenie wizualne jest dla każdego?
Czy myślenie wizualne jest dla każdego? No słuchajcie, gdyby było dla każdego, to byłoby takim idealnym perpetuum, takim, no nie, że perpetuum mobile, ale takim wynalazkiem niesamowitym. Na pewno nie jest dla każdego. Natomiast wydaje mi się, że wiele uczniów moich e, i w, myślę, że w różnych miastach i, i wioskach e, Polski korzysta z tego myślenia wizualnego i e, to myślenie wizualne im pomaga. E, Niektórzy uczniowie e, mówią, że nawet jak zamykają oczy, to pamiętają, gdzie mają co w zeszycie, tak? Czy po prawej stronie, czy po lewej, czy w jakiejś e, ramce, czy na przykład, że jakiś ludzik coś mówił i miał w jakiejś chmurce, więc na pewno pomaga to bardzo osobom, które są tak zwanymi, kiedyś mówiono, wzrokowcami, tak? Czyli bardzo lubią obrazy, bardzo, bardzo nawiązują do tego, co zobaczyli i co na przykład sobie narysowali. Natomiast wielu uczniom, tak jak powiedziałam, to pomaga, natomiast czasami znajduje się jakiś taki klasowy maruda, który mówi, proszę panią, to jest jakiś chaos ta notatka, tak? Za dużo tu informacji, za dużo rysunków i ja się nie umiem tam odnaleźć w tej notatce i ja bym wolał punkt pierwszy, punkt drugi, punkt trzeci, czyli tak zwaną notatkę linearną, tak? Wypisaną w linijkach, punkt po punkcie, czego się uczeń na przykład ma nauczyć. Natomiast wiele uczniów, te, także w, u mnie w szkole w, z klasy czwartej, oni tylko pytają, kiedy znowu coś porysujemy, kiedy dostaniemy jakąś fajną notatkę, więc wydaje mi się, że wielu uczniom to pomaga. Na pewno nie wszystkim, nie wszyscy będą lubili, lubili takie notatki, bo to by było cud na cudy, gdyby, gdyby wszystko wszystkim się podobało i przydawało. Natomiast myślę, że wiele osób z tego skorzysta i jak już się nauczą w szkole podstawowej robić takie notatki, to później w liceum, w technikum czy w szkole branżowej będzie im łatwiej się uczyć, tak? Bo już będą wiedzieć, jak taką fajną notatkę sobie stworzyć i zajmie im to przede wszystkim mniej czasu, tak? Czyli zaoszczędzą czas i będą wiedzieć, z czego dokładnie mają się nauczyć.
Czyli nie trzeba umieć rysować, żeby skorzystać z tej metody?
Absolutnie, słuchajcie, ja nie jestem żadnym plastykiem, ani, ani panią z techniki, ani z plastyki, bo jestem, tak jak już wam powiedziałam, chemikiem przede wszystkim, później w drugiej kolejności jestem biologiem i nie umiem rysować tak, wiecie, pięknie jak Leonardo da Vinci. E, Obawiam się, że jakbyście mi teraz dały farby i pędzle, to, to moje dzieła byłyby takie, taka średniawka naprawdę. Natomiast e, wydaje mi się, że e, przede wszystkim trzeba do tego dobrze podejść, tak? Czyli nie, że teraz będzie ktoś oceniał moje rysunki, czy one są piękne, czy są ładniejsze niż koleżanki na przykład Agatki, czy kolegi Kuby, czy Bartka, tylko nikt naszych rysunków nie ocenia, rysujemy dla siebie i przede wszystkim powinniśmy rysować dla przyjemności, czyli absolutnie rysować nie trzeba potrafić jakoś pięknie, nie potrzebujemy także miliona mazaczków, tylko po prostu potrzebujemy dobrych chęci do tego, żeby zacząć i żeby się nie stresować, że ktoś teraz będzie oceniał nasze notatki, ktoś będzie oceniał to, czy umiemy narysować na przykład żaróweczkę, czy ludzika, czy kurkę, czy cokolwiek, czego po- potrzebujemy do naszej notatki.
Od czego zacząć? Co robić na początku?
Od czego zacząć? Przede wszystkim trzeba się dobrze nastawić, czyli być uśmiechniętym, radosnym i pogodnym. Po drugie, trzeba mieć kartki papieru, mogą być takie zwykłe, białe z drukarki, tak? Czyli takie zwykłe, standardowe karteczki i potrzebujemy cienkopisów. Cienkopisów zwykłych, takich ze Stabilo czy z marki, z firmy Rystor, które kosztują miliony monet, bo aż dwa pięćdziesiąt. I to nam wystarczy całkowicie. Oczywiście, jak sobie kupimy wypasiony zestaw mazaczków za po prostu tysiąc pięćset, sto dziewięćset złotych i będziemy miały trzydzieści pięć kolorów, no to super, tak? Ale nie musimy mieć aż tyle mazaków, wystarczy nam cień, czarny cienkopis, jakiś nasz ulubiony kolor. Jakie są wasze ulubione kolory, dziewczyny? O, przepraszam was najmocniej, jeszcze tylko wyciszę telefon.
Mój szary.
Szary, okej.
Mój niebieski.
Niebieski, dobra. E, czyli u ciebie byłby to kolor na przykład niebieski, u mnie to jest kolor żółty, u koleżanki kolor szary. Ale yy, w notatkach oczywiście ważny jest kolor czarny, jakiś nasz ulubiony, i szary jest też bardzo potrzebny, ponieważ szarym kolorem możemy cieniować rzeczy, czyli one wydają się takie bardziej, nazwijmy to trzy D i je tak troszeczkę wyciągamy z tekstu. E, czyli tego potrzebujemy. Kartek, dobrego humoru e, i kilku mazaczków, czyli rysujemy tym, co mamy pod ręką, tym, co znaleźliśmy w piórniku e, i nie płaczemy gdzieś, że nie mamy jakiegoś super magicznego, złotego, żelowego pisadełka, bo wcale go nie potrzebujemy, tak? Potrzebujemy tylko dobrego humoru i chwilki czasu, żeby ozdobić swój zeszyt, czy narysować coś fajnego, twórczego, na przykład na lekcji, tak? Jeżeli mamy na to czas.
Jest Pani autorką graficznych kart pracy do szkoły podstawowej, między innymi do biologii. Od czego Pani zaczęła swoją przygodę z notatkami graficznymi?
No słuchajcie, ja zauważyłam e, kilka lat temu, że w internecie różni e, nauczyciele publikują swoje e, notatki. I była taka grupa Rysuję dla moich uczniów i tam na przykład angliści, poloniści wrzucali takie notatki wizualne. Ja stwierdziłam, no super, angliści, wszystkie jakieś tam czasy, czasowniki, rzeczowniki, wszystko tam było. E, poloniści tak samo, takie piękne rysunkowe karty do lektur na przykład były. I ja stwierdziłam, no przecież to jest fantastyczne, to wygląda po prostu bosko, tak? Ja tak nie umiałam rysować, no ale myślę, kurczę, dlaczego nikt nie wpadł na pomysł, że można zrobić coś takiego do biologii, albo do chemii, albo do tych trudnych przedmiotów, które sprawiają uczniom trudność. I ja, słuchajcie, obserwowałam tą grupę i, i myślałam, kurczę, jakie one fajne, fajne rzeczy robią te babeczki, ale słuchajcie, byli, byli też tam mężczyźni, nauczyciele, tak? Więc takich obserwowałam tylko trochę jak taki szpieg z krainy deszczowców zza krzaka. No a potem stwierdziłam, że może ja sobie też kupię mazaczki, coś zacznę rysować. I były tam różnego rodzaju wyzwania. Na przykład trzeba było narysować jakiś jeden obrazek dzien-, dziennie. Na przykład co kojarzy wam się z wiosną, albo co kojarzy wam się z pogodą, albo co kojarzy wam się z, no, z jakimiś tam różnymi poją-, pojęciami, tak? I codziennie było takie wyzwanie, trzeba było rozgrzać troszeczkę swój mózg i wykminić, co by można było narysować. I rysowaliśmy takie proste ikonki. Przez całe wakacje brałam udział w takim wyzwaniu. Później mój mąż zapytał się mnie, no droga żono, co byś chciała na urodziny? A ja stwierdziłam, że nie chcę kwiatków, nie chcę czekoladek, nie chcę jakichś, słuchajcie, czerwonych sukienek, tylko ja chcę kurs robienia takich notatek. No i mój mąż powiedział, no skoro chcesz taki kurs, dobra, to jedź na ten kurs zrobienia notatek. I pojechałam na taki kurs, całą sobotę, słuchajcie, aż mi ręce bolały. E, musiałam rysować różnego rodzaju ikonki. E, nauczyłam się także tak zwanych life hacków, czyli jakby to można było sprytnie i prosto i szybko narysować. No i ja po tym kursie, słuchajcie, wróciłam taka i stwierdziłam, okej, ja chyba też umiem rysować, chyba też mi się to uda. E, I zaczęłam, wzięłam te kartki z drukarki, wzięłam te moje cienkopisy i zaczęłam robić notatki po prostu mazaczkami. E, I zaczęłam je kserować gdzieś w pokoju nauczycielskim, tak? Jak moi uczniowie mówili, że coś jest dla nich za trudne, czegoś nie ogarniają, no to ja im dawałam takie karty pracy, które sama narysowałam. A później któryś uczeń był chory i powiedział mi, proszę pani, to niech mi pani zrobi zdjęcie i wrzuci gdzieś tam na, na grupę na Messengerze jakąś klasową. Więc ja zrobiłam zdjęcie i, i wrzuciłam na tą grupę, a później moja klasa zaczęła się tak troszeczkę mnie podpuszczali. Mówi, a może by pani sobie założyła Facebooka i to by było na Facebooku i mógłby sobie każdy to pobierać. No i stwierdziłam, a kurczę, gdzie tam jakieś Facebooki, czy ja umiem Facebooki prowadzić i w ogóle to tam trzeba będzie jakiś mieć followersów, jakieś subskrypcje albo jakieś łapki w górę, czy ja będę umiała w takie, wiecie, no internety.
No ale tak, słuchajcie, moja klasa mnie przegadała i, i tak mnie wyprosili, więc założyłam ten profil biochemiczne sketchnotki i pierwsze notatki, które tam wrzucałam, to właśnie były robione ręcznie, skanowane telefonem, robione, robiłam im zdjęcie po prostu telefonem i myślałam, że z tej strony będą pobierali te zdjęcia, te moje notatki graficzne tylko moi uczniowie. Po czym okazało się, że nagle mam jakieś trzysta, czterysta, pięćset, tysiąc, tysiąc pięćset, potem już kilka tysięcy e, obserwujących. I okazało się, że obserwują nie tylko moi uczniowie, ale również e, uczniowie z innych szkół, e, inni nauczyciele, a nawet rodzice, którzy prowadzą edukację domową, czyli uczą swoje dzieci w domu e, i potrzebowali jakichś fajnych materiałów i znaleźli moją stronę. Więc na chwilę obecną obserwuje mnie ponad piętnaście tysięcy e, osób, uczniów, e, uczennic, nauczycieli i nauczycielek, rodziców, różnego rodzaju edukatorów. I tak ta moja strona się troszeczkę rozhulała, a zaczęło się to od tego pomysłu, że obserwowałam, jak to inni rysują i stwierdziłam, że no kurczę, może ja też spróbuję, może to nie jest takie straszne, jak się wydaje. Więc tak wygląda, po, tak wyglądały początki mojej przygody z myśleniem wizualnym i z tymi właśnie notatkami.
Jak wygląda lekcja prowadzona przez Panią z użyciem sketchnotek? Używa Pani notatek przygotowanych wcześniej, czy rysuje je Pani razem z uczniami?
A to zależy od tego, jaki jest temat lekcji. Czasami na lekcjach biologii czy chemii robimy jakieś doświadczenia i duża część lekcji przychodzi, potrzebuje dużej części lekcji na przeprowadzenie z uczniami tych doświadczeń, więc to nam zżera tak troszeczkę ten czas i wtedy na przykład zdarza się, że moi uczniowie dostają już gotową kartę pracy do wypełnienia albo taką gotową sketchnotkę. Natomiast jak ma, jest temat taki e, troszeczkę luźniejszy, jest więcej czasu, nic nas nie goni, e, no to wtedy rysuję razem z uczniami, to znaczy mam w mojej klasie biologiczno-chemicznej taką ogromną tablicę, ale ona jest taka, wiecie, na kredę, taka, taka starodawna troszeczkę i rysuję normalnie kredą białą czy kolorową na tej tablicy i robię z uczniami tą notatkę. Uczę ich, jak zrobić wstęgi, jak zrobić boksy, jak można narysować ludziki albo jakieś fajne ikonki i rysujemy po prostu razem, oni przerysowują do zeszytu, a często na przykład pytam ich, co wam się kojarzy na przykład z drapieżnikami, albo co wam się kojarzy z roślinożercami, albo na przykład mówimy o jakichś dzikich zwierzętach, które przychodzą na przykład do domów, czy do wsi, czy do miast w poszukiwaniu jedzenia, tak? I na przykład robimy jakąś taką burzę mózgów, żeby moi uczniowie mogli też powiedzieć, z czym im się to kojarzy, tak? Co oni by tutaj narysowali fajnego i potem wymyślamy różne rzeczy wspólnie i rysujemy je razem. I takie lekcje najbardziej lubię, ponieważ moi uczniowie biorą w nich udział, nie tylko dostali gotową notatkę, ale sami robią te notatki w swoich zeszytach. Ja jak skończę już rysować, to często uwielbiam po prostu chodzić po klasie i obserwować, co oni narysowali w tych zeszytach, tak? Co fajnego udało im się stworzyć.
I to jest bardzo, bardzo budujące, kiedy moi uczniowie z klasy czwartej, oni mają takie duże zeszyty A cztery i kiedy przychodzą na lekcji przyrody i oni są dumni z tych swoich rysunków, potem biorą zeszyty do domu, pokazują rodzicu, rodzicom i później na przykład mówią mi, proszę pani, myśmy zrobili takie świetne notatki, że na sprawdzianie to ja wszystko miałem w małym paluszku, bo wszystko to było w zeszycie. To, wszystko to, o co pani pytała, wszystko było w zeszycie i wszystko mieliśmy pięknie narysowane, więc tak wyglądają moje lekcje, tak? Czasami robimy doświadczenia i potrzebuję gotowych kart pracy albo czegoś do uzupełnienia, a czasami po prostu uczę moich uczniów, jak można stworzyć taką notatkę, tak? Jak tam można coś fajnie, szybciutko narysować i sprawia nam to ogromną frajdę, szczególnie klasy czwarte, piąte, szóste myślę też są takie najbardziej zaangażowane i, i najbardziej, że tak powiem, kumają temat i się z niego cieszą.
Podsumowując, czy warto?
No oczywiście, że warto, słuchajcie, oczywiście, że warto, chociaż warto spróbować, tak? Czyli zrobić kilka takich notatek i zastanowić się, czy mi to odpowiada, czy mi się to podoba, czy ja bym się chciała, chciał z czegoś, z takich notatek uczyć, e, ponieważ, tak jak powiedziałyście, są różne metody uczenia się, są różne e, rodzaje inteligencji i przyswajania wiedzy, więc niektórzy może wolą e, uczyć się z tego, jak usłyszą jakąś ciekawą opowieść i na przykład lubią słuchać na przykład podcastów. Inni na przykład wolą oglądać filmy albo jakieś krótkie reportaże, albo także wiadomości takie na przykład chociażby na TikToku, tak, jakieś kanały edukacyjne, a niektórzy uwielbiają po prostu tworzyć notatki, a przecież jeszcze notatki możemy połączyć z jakimiś ciekawymi opowieściami, na przykład biologicznymi, więc moim zdaniem jest to coś fajnego, co pokazuje uczniom, że zeszyty są w waszych rękach i to zeszyty mają służyć wam, tak? I to wy decydujecie, czy one będą różowe, fioletowe, szare, niebieskie czy żółte. I to wy będziecie ćwiczyć swoje, że tak powiem, paluszki i nadgarstki podczas rysowania tych wszystkich rzeczy. Więc moim zdaniem ogromnie warto pochylić się nad tym tematem, zobaczyć, czy wam coś takiego odpowiada, czy nie. I zobaczyć, może nie na wszystkich lekcjach, ale są takie tematy właśnie jak język polski, angielski, czy może biologia, czy geografia, gdzie można spróbować korzystać z takich notatek i spróbować je robić samemu, ponieważ największą wartość mają te notatki, które uczeń stworzy sam. Tak, przejdą one przez jego najpierw mózg, jeszcze wcześniej jakiś, że tak powiem, Uczeń musi przeczytać jakiś tekst, musi się nad nim zastanowić, później musi wymyślić jakiś pomysł, jak ugryźć, że tak powiem, tą notatkę i później trzeba to wszystko jeszcze pięknie rozrysować, więc to są najważniejsze takie aspekty notatki. Nie tylko gotowa praca, którą dostajemy, ale to, jak uczeń sam tworzy, sam myśli i sam uczestniczy w tworzeniu tej notatki. To jest taki największy, największy plus płynący z myślenia wizualnego i z tworzenia notatek graficznych w uczniowskich zeszytach.
Dziękujemy za poświęcony czas i ciekawą rozmowę.
Ja również Wam, dziewczyny, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że, że mogłam się z Wami spotkać. Mam nadzieję, że również korzystacie z notatek, tworzycie swoje notatki w zeszytach i pozdrawiam wszystkich uczniów Waszej szkoły i bardzo się cieszę, że macie taką wspaniałą inicjatywę zapraszania różnych osób na takie właśnie rozmowy. Dziękuję serdecznie.